Judoka zawieszony na pięć miesięcy za to, że wykonał znak krzyża i się przeżegnał na olimpiadzie. Zobaczcie, taka ciekawostka, jakie rzeczy kiedyś były w gminach. Tu mamy okaz z Muzeum Ziemi Łemkowskiej, spis matołków kretynów w gminie. Imię, nazwisko matołka, tegoż rodzica, no i opis osoby. Pani Scheuring-Wielgus w Europarlamencie porównała prześladowane w Afganistanie kobiety do sytuacji kobiet w Polsce. Skoro nie mieliśmy odwagi prowadzić polityki transakcyjnej z Ukrainą, to teraz płacimy cenę za prowadzenie polityki romantycznej. Nic na tym nie ugraliśmy, nie uzyskaliśmy ani wyrazu wdzięczności, ani rozwiązania sprawy wołyńskiej. Donald Tusk poinformował, że Marcin Kierwiński jest kandydatem na pełnomocnika rządu do spraw odbudowy po powodzi. Jak wiemy, pan Kierwiński jest teraz europosłem, więc musiałby się zrzec mandatu, a na jego miejsce weszłaby Hanna Gronkiewicz-Waltz. Policja w Bydgoszczy zatrzymała trzydziestojednoletnią kobietę oraz trzydziestosześcioletniego partnera, którzy odpowiedzą za znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem nad jej trzynastomiesięcznym dzieckiem. Dziś poinformowano, że niestety chłopczyk zmarł, więc zarzuty się zmienią. Donald Tusk rozliczy powódź. Podejrzewam, że spadną głowy. Donald Trump nie spotka się w niedzielę z prezydentem Andrzejem Dudą. Dowiedział się korespondent Faktów T V N. Według jego informacji zdecydować o tym miały względy bezpieczeństwa. Wczoraj doktor Chocian poinformował, że wywiad niemiecki chciał go zwerbować, żeby protestował przeciwko budowie zbiorników retencyjnych w Polsce. Tak więc na temat zapytał niemiecki wywiad o rewelację naukowca. No na pewno wam odpowiedzą zgodnie z prawdą. No ale jak już tak się pytacie, to zadzwońcie do Stanów Zjednoczonych, też do wywiadu i się zapytajcie, na czyje zlecenie był zamach na Kennedy'ego. dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Dzienniku Urzędowym pojawiło się zarządzenie ministry klimatu i środowiska w sprawie rozwiązania zespołu do spraw rozwoju energetyki jądrowej w Polsce. Funkcjonariusze A B W zatrzymali właśnie osobę, która przebrana w mundur dezinformowała mieszkańców o rzekomym planie wysadzenia wału przeciwpowodziowego. Trwają czynności A B W i prokuratury. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przekazała, że kraje dotknięte powodzią będą mogły wykorzystać dziesięć miliardów euro z Funduszu Spójności, z czego połowa, bo pięć miliardów, ma trafić do Polski. Cieszę się i gratuluję rządowi, że tak szybko udało się uzyskać środki na odbudowę zniszczeń popowodziowych.
Jak zobaczycie niemieckich żołnierzy, proszę nie wpadać w panikę, to jest pomoc, bez, żeby nie było tam żadnych wątpliwości.
Polskie porty lotnicze wspólnie z T O R zbadają wpływ katalityczny lotnisk regionalnych. Chcemy, by ta analiza była twardym, merytorycznym fundamentem, na którym będziemy mogli wspólnie stworzyć nową strategię dla polskiego lotnictwa. Powiedział Adam Sanocki, wiceprezes P P L. Tylko żeby zaraz się nie okazało, że ten wpływ katalityczny nie pozwoli wybudować C P K.